Siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale w poradniku z tradowania. Dzisiaj zajmiemy się naklejkami, które są bardzo drogie, czyli naklejkami z Katowic dwa tysiące czternaście, również tymi wers- tą wersją holo. Także powiemy sobie, czemu są takie drogie, czy warto je mieć, czy warto je tradować i co z przyszłymi naklejkami, czy wzrosną w cenie i jak to, jak to w ogóle, słuchajcie, wygląda. W materiale tutaj będę zamieszczał screeny oraz nagrania moje z moimi broniami z Katowic dwa tysiące czternaście oraz takie, które udało mi się znaleźć gdzieś w internecie. Ale słuchajcie, rozpoczniemy sobie od tego, dlaczego naklejki Katowice dwa tysiące czternaście i Katowice dwa tysiące czternaście Holo tak zdrożały i czemu po prostu cały czas drożeją. Otóż to jest kwestia, słuchajcie, między innymi tego, że to był stary turniej, to znaczy był on dosyć dawno, już w tym momencie mijają dwa lata, ale jest to również związane z ich wyglądem. Jak wiecie, naklejki z Katowic dwa tysiące czternaście miały oryginalny wygląd, to znaczy żadna z nich nie była w żadnym jakby obramowaniu, tylko każda z nich była inna, to znaczy było logo drużyny, był podpis drużyny i tylko na dole napis Katowice dwa tysiące czternaście. Po czym, gdy skapnęli się już później Valve, że niestety, ale te naklejki będą cały czas drożały, ponieważ były bez żadnego jakby takiego hmm, znaku wodnego turnieju, o może tak, skapnęli się i zrobili później, nie wiem czy pamiętacie, naklejki z Kolonii dwa tysiące czternaście, które były wszystkie w kółku i do dzisiaj są one najtańszymi naklejkami na rynku Steam. Także to jest również z tym związane, że wtedy wszystkie były oryginalne i każda była, słuchajcie, inna, na swój sposób ładna, tak? Każde z nich, z tych naklejek można powiedzieć, że są ładne. Najładniejsze są raczej Titan Holo, iBuyPower Holo. Dla przykładu takie Titan Holo potrafi kosztować tysiąc dwieście dolarów, iBuyPower Holo, jak sprawdzałem, kosztuje około dwa tysiące siedemset dolarów, a ceny z takimi czterema naklejkami, czy to na przykład Fire Serpenty ze StatTrakiem, czy coś, potrafią kosztować nawet piętnaście tysięcy dolarów, co słuchajcie jest naprawdę, naprawdę wysoką ceną, bo w życiu bym nie, nie był w stanie zapłacić tyle za skin z Counter-Strike'a. Ale słuchajcie, czy warto się na nie tradować? Otóż to dzisiaj ciężko jest znaleźć, może bym powiedział, takiego tradera, który raczej nie znałby ceny tych naklejek. Dzisiaj to raczej musicie za nie zapłacić więcej na Lunchu czy to na Reddicie, ale też często można spotkać je na rynku. Gdy na rynku zobaczycie, słuchajcie, naklejkę z Katowic dwa czternaście i nie będzie to, słuchajcie, jakiś overprice, czy nie będzie to na przykład kosztowało, nie wiem, trzysta, dwieście euro, to na przykład można sobie pozwolić na jej kupno i wytradować to na, słuchajcie, więcej skinów o jakiejś tam konkretnej wartości. Kwestia tego, słuchajcie, czy one będą jeszcze rosły w cenie? Myślę, że tak. Myślę, że część naklejek dwa tysiące czternaście będzie już rosła w cenie. Można to zobaczyć na, na przykład na podstawie, słuchajcie, samej, samej analizy tego wykresu na rynku, tych naklejek, że one cały czas rosną w cenie.
ponieważ naklejki się kończą, ludzie je non-stop przyklejają, zostało ich już bardzo niewiele i niedługo, słuchajcie, nawet takie zwykłe naklejki, nie holo, będą kosztować, słuchajcie, masę pieniędzy. Niedawno jeszcze, gdy kupowałem naklejkę Virtus Pro dwa czternaście, kosztowała dwadzieścia euro, dzisiaj mamy ją już prawie po sześćdziesiąt. Czy również naklejki z następnych turniejów będą tak samo rosły w cenie? Słuchajcie, myślę, że nie. Myślę, że niestety, ale naklejki na przykład z Kolonii dwa czternaście nie będą już tak rosły w cenie jak te z Katowic dwa czternaście. Jedyne, które wyrosły najbardziej w cenie, to Katowice dwa piętnaście i tam te naklejki folia, czy to Titan, czy to Cloud nine, potrafią kosztować kilkadziesiąt euro. Nawet Fnatic kosztuje jakieś dwadzieścia euro, także słuchajcie, te naklejki, które są ładne, które się, słuchajcie, <clears throat> przyjęły, których jest mało, na pewno będą rosły w cenie, natomiast te takie popularne, czyli na przykład Kolonia dwa czternaście, których było mnóstwo, nie będą, słuchajcie, już rosły aż tak bardzo na rynku. Oczywiście, no jakiejś dalekiej przyszłości może. Natomiast co z przyszłymi turniejami? Czy warto, słuchajcie, się wyposażać w tony nalepek i trzymać je aż przez na przykład rok, półtora roku? Myślę, że tak, to zawsze jest, słuchajcie, jakiś tam zysk. Natomiast jeżeli chcielibyście się wzbogacić bardziej, polecałbym wam trzymanie naklejek folia i naklejek holo, ponieważ ich z reguły tych kapsuł później robi się mniej na, na tym, na rynku Steam, także one, one mają największą szansę, słuchajcie, tego, że pójdą w górę w cenie. A czy, słuchajcie, jest sens, powiedzmy, nie wiem, tradować takie, takie A W P, czy tam na przykład kałachy z naklejkami dwa czternaście? Oczywiście, że tak, tylko wierzcie mi, że niestety ofert na coś takiego jest bardzo mało i ciężko jest znaleźć dobrego tradera, który na przykład wyceni wam e, takie bronia. E, mogę wam ja podpowiedzieć, jako że tradowałem już kilka broni z takimi naklejkami, a nawet kilkanaście, ludzie chcą około od ośmiu do dziesięciu procent wartości naklejki, czyli przypuśćmy, jeżeli mielibyście, teraz tak strzelam, naklejkę iBuyPower, która kosztuje w tym momencie trzysta euro na rynku, to powiedzmy, że jakieś trzydzieści euro dostaniecie więcej za tę broń. Dostalibyście, o, bylibyście w stanie raczej dostać około trzydzieści euro więcej, czyli jakieś dziesięć procent wartości naklejki. Dlatego też, jeżeli ma, macie na przykład broń, gdzie są cztery iBuyPower Holo, jedna jest warta dwa tysiące siedemset dolarów, to za jedną ludzie będą wam liczyć naprawdę mnóstwo pieniędzy, czyli dwieście siedemdziesiąt dolarów razy cztery, tak? Plus wartość broni oczywiście, także naprawdę ceny tych naklejek są mega, mega duże. Także mam nadzieję, że coś wam powiedziałem o tych naklejkach. Jeżeli wam się filmik podobał, bądźcie, słuchajcie, tak mili, kliknijcie kciuka w górę i do zobaczenia w kolejnych materiałach z poradników do tradowania. Trzymajcie się i na razie.